Resident Evil.
Cześć, witam was w ostatnim odcineczku. Dobra, witam was w ostatnim odcinku, gdzie będziemy się pojedynkować z Alex Wesker.
I can still destroy you. I have to destroy you!
Wesker! Oh, no, you didn't.
I understand how you felt now, Albert. It's not enough to live. I want to transcend.
Holy fuck! You can't have her, she Wesker!
No to zaczynamy ostateczny pojedynek, moi drodzy, z Alex Wesker. Dobra, zapalmy światło i poszukajmy szybko tej amunicji, bo się przyda. Czy tu coś jest? Jest, bierz, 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 bierz. Ona zaraz zacznie nas atakować, więc nie będzie zbyt fajnie. Szybko to połączmy. Niech będzie zapalająca. <clears throat> Okej. Natalie. Lepiej uważaj, moja droga. Dobra, tu coś leży, ale nie, tego nie potrzebuję. Okej. Zaraz się zacznie. Zaraz się zacznie mordercza walka. Na śmierć i życie. Max, ja tego nie potrzebuję. Ja tego nie potrzebuję. Co to jest? Aha, dobra, rozumiem.
Trzeba po prostu do niej nawalać. Uuu. Dobra, to sobie zostawię na razie. Gdzie ty jesteś? Dobra, ty jesteś, hop. Trzymaj. No, jesteś sprytna. Odejdź. Oho, nienawidzę tego. Bo wtedy nic nie widać. Kurde. Jesteś słaba. Wow! Dobra, żartowałem, żartowałem. Nie jesteś słaba. Won. Wow, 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 wow. Zostawić ją w spokoju, czy nie? Uuu. Dobra, trzeba ją trochę chyba podpalić. Won. Won. Ła. Zlatuję, zlatuję. Spokojnie, spokojnie. Wow. Spadaj, spadaj. Okej. Okay. I tak dostanę zaraz po dupie. Zostaw Natalię. Wow. Nie. To zły pomysł, to zły pomysł. Nie mam amunicji teraz za bardzo. Płoń. Wiem, że lubisz płonąć. Głupia szmato. Oła! Natalia, może poradzisz? Dzięki. Dzięki. To była gdzieś amunicja. Dziękuję. O nie. O, jakie to jest wielkie. Fuck. Daj ze spokój. Alex. Zostaw ją, ty głupia pieprzona babo. O, fuck. Myślisz, że ciebie nie widać? Zostaw ją. Już ci mówiłem. O, o. Dobra, przydałaby się amunicja, dziękuję. Oła. Wziąłem ją w ogóle? Tak, wziąłem. Gdzie? Gdzie? Co? Kurde, nic nie widzę. Gdzie? Przeładuj szybciej, błagam. W dupę? Nie wiem, może lubi. Nie znam. Dobra, może tu gdzieś coś... Nie wiem, gdzie ona poszła. Ale przydałaby się jakaś... Amunicja. Dobra, mamy amunicję. Super, cieszę się. O kurde.
Wow. Dobra, przydałoby się do niej postrzelać. Zjeżdżaj mi, głupia. Won. Won, won, won. Znowu gdzieś tu? No witaj. Ojej. Spadło się, co? No tak to jest. Dobra. Przydałoby się znaleźć jeszcze amunicję, bo się zaczyna powoli kończyć. Ona jest taka... Oj. Upierdliwa. Nienawidzę jej. Znaczy nie znoszę. No, nienawidzę też. Gdzie ty jesteś? Aha, znowu sobie chodzisz? Okej. Gdzie będziesz? Tym razem. Oj, nie trafiłem. Albo trafiłem i nie zaliczyło. No gdzie? O, dostałaś. Wow. Dobra, wypuszczę jakieś swoje gazy. Niedobrze trochę. Bardzo niedobrze. A mi brakuje amunicji. Bardzo brakuje mi tej amunicji. Wow! O, został Barry'ego, został Barry'ego. Został Barry'ego. Głupia. Szmeto. O Jezu. Nikt mi tu nie umrze. Dopilnuję tego. Uspokój się, głupia babo. Wow. Okej. Trochę ją rozłościłem. Barry, ale mógłbyś szybciej trochę. Dobra. A gdzie ty się chowasz? Nieładnie. Won. Gdzie ty jesteś? Halo? O, witaj. Turu, turu. Nie, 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 nie. Potrzebuję amunicji, naprawdę. O, o. Zrobiła się duża. Nie podoba mi się to, ale jeszcze przecież mam Magnum. Czemu z Magnum nie korzystam? Ło! Won. Dobra. I teraz zapraszamy panią tu. O, o! Wow! Pluła swoje śmierdziuchy. Wow! Odejdź mi stąd. Nic nie widzę. Nie, tam jest tylko alkohol. Gdzie ona jest?
Dostałaś. Cię zabolało. I co zrobisz? Tego nie wie nikt. Dostałaś znowu. Oj, jak się ciebie boję, straszna jesteś. Zdychaj żeż w końcu. Uciekasz? Czy co robisz? Uciekasz. Tak myślałem. Pę. O kurde. No ale dostałaś, no co jest? Dobra, może pójdę tutaj. No gdzie?
Trapped me in this sickening, rancid corpse!
No super, tylko że już nie mam amunicji.
Just shut up!
<laughs> Gdzie? Ojej. Zdychasz? Dobra, nie zdychasz. Dobra, okej, zrozumiałem za pierwszym razem. Ej, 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 zbloczyła mnie. Głupia. Gdzie ja znajdę jeszcze amunicję? Przydałaby mi się. Jak grałem bez nagrywania, nigdy mi nie brakło. A teraz mam braknąć? Cholera. Czyżbym miał wziąć zaraz Natalii i... Kurde, amunicję potrzebuję. Cholera, no. No, no, no. Tam coś było. Barry, może to dla ciebie będzie dobre? No, przeładuj, przeładuj. Może jeszcze coś tu znajdziemy. Blo, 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 blo. Dobra, spadamy. Wow, wszystko tu leci. Wszystko się rozlatuje. No już na czerwono jest. Chociaż nie. Natalia i tak widziała ją na czerwono. Ej, zostaw. No masz. Wow, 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 nie za bardzo ciebie widzę. Shit. Gdzie ty jesteś? Znowu spadasz. Nie uciekaj. Mam jeden strzał. Więc co mi to da? Nie, tu jest za dużo gazu. Za dużo gazu.
A tu jesteś. Oj. Teraz tu będziesz mi gazem pluć. Kurde, chce mnie zagazować z każdej strony. Okej. Przydałoby się gdzieś indziej iść. Cholera. Nie mam amunicji. Tu jest coś dla Barry'ego. Gdzie jest Natalia? Tu. Do Magnum, błagam. Gdzie ona jest? Słyszę ją? Ale nie widzę. Halo? Aha. Chodź, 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 chodź. No kurde, no jakim cudem? Co się cieszysz? Wow, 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 wow. Znowu te swoje gazy puściła. Dziwnie to brzmi, wiem. O! Bardzo fajnie. Wow. Zostaw mi. O kurde, nie trafiłem. Zgnijesz wreszcie, czy nie? <laughs> Szalona. No gdzie? Gdzie tym razem będziesz? Słyszę cię, chyba tam będziesz. Ach, kurde. Wredna baba, no. Wow, teraz będą gazy. Po co mi to w ogóle? Kurde. To był zły pomysł. Najgorzej. Dawaj, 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 dawaj. Najgorzej, że teraz nie mam amunicji. I się z nią tak męczę. Kurde, to też jest gaz? Co ona, kurde, grochowy jadła, czy jak? Nie wiem. No kurde, zagazuje mi całą tą powierzchnię. Nie podoba mi się to. Prawda nic nie mam? Nic? Nul? Nul. Kurde, to też jest gaz. Oj. Oj, oj. A tu jest gaz? Nie, tu jeszcze coś tam widać. No kurde, no jak ja mam ją załatwić, skoro mi brakło teraz amunicji? Bez sensu trochę. Kurde, głupia ty. Oj, nie, to był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. Kurde. Amunicję, błagam, no. Nie chcę... O! Padła. Wykończyła się w końcu. Jest! Albo i nie.
Natalia, what are you?
Natalia? Now you can call me Alex.
No! Don't make me do it!
Make you do what, Barry?
God damn it, Natalia.
I cóż, moi drodzy, tak właśnie kończy się przygoda z Resident Evil Revelations 2. Mam nadzieję, że seria wam się bardzo podobała. I cóż, ja miałem takie zakończenie. Jest one dosyć trochę smutne, niestety. No, ale cóż. Dobra, to tyle będzie. Nie będę tutaj wam gadał jakichś niepotrzebnych rzeczy. Mam nadzieję, że jeszcze raz się wam seria podobała. I cóż, to tyle, moi drodzy. To cześć.